Co jedzą niedźwiedzie? Oczywiście może nam się wydawać, że kiedy spotkamy niedźwiedzia, to będzie on myślał tylko, żeby nas złapać, zjeść, że są to zwierzęta przeważnie mięsożerne. Ale w rzeczywistości niedźwiedzie są wszystkożerne. Są w stanie zjeść dosłownie wszystko. Oczywiście najczęściej, najchętniej jedzą ryby czy też miód, ale jedzą to, co jest. Jagody, małe gryzonie, owady, larwy owadów, jajka, ślimaki, nasiona, grzyby, młode korzonki i oczywiście większe zwierzęta, większe ssaki, takie jak sarny czy też dziki, wszystko to, co są w stanie upolować, ale przeważnie żywią się tam mniejszą zwierzyną. Wiemy, że na terenie Polski tej większej zwierzyny już nie ma tak dużo, no niedźwiedzi też nie ma dużo. Jedzą po prostu wszystko, nawet padlinę. Musimy pamiętać, że te niedźwiedzie z powodu tego, że tych ludzi jest nas dosyć dużo i z powodu tego, że lubią na przykład miód, lubią odwiedzać pasieki, lubią owoce, dlatego są w stanie odwiedzić nawet sady nasze, żeby po prostu najeść się tych gruszek czy jabłek. Pamiętajmy też, że niedźwiedź, nie jesteśmy niejako jego pożywieniem. Jeśli nie będzie zaniepokojony, jeśli nie będzie to matka z młodymi, nie będziemy krzyczeć, nie zaskoczymy go, to po prostu nas nie zaatakuje, nie potraktuje nas jako jedzenie. Więc niedźwiedź zje wszystko. Przeważnie są to rośliny, mniejsze zwierzęta. Oczywiście, jeśli są tam większe zwierzęta, bez problemu je upoluje. Niedźwiedzie tylko się wydają takie ociężałe, w rzeczywistości są bardzo szybkie, bardzo sprawne. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do skomentowania, do oceny. Zapraszam ponownie.